Witajcie na kanale Secret Garage. No dobra, to teraz trzeba to wszystko przygotować pod nową uszczelkę, czyli robimy czyszczonko tego wszystkiego. Na pewno w róg pójdzie nafta, na pewnie pójdzie jakiś e, zmywacz do hamulców albo coś takiego. No i jeszcze będzie trzeba pewnie troszeczkę to zeskrobać bardzo delikatnie, żeby nie uszkodzić tej powierzchni, żeby jej nie porysować, bo inaczej się nie uszczelni. Także delikatnie to zabielić, pozbyć się resztek starej uszczelki. No to jadę z tym. No i przy okazji, jak już mam wszystko na wierzchu, to fajnie by było też powymieniać te peszle, bo niestety, ale o, zdejmują się one w taki sposób. Ta nawet jeszcze się w miarę tutaj trzyma, tą będę musiał rozciąć, ale miejscami tam, gdzie była większa temperatura, to one się po prostu rozsypują całkowicie. Także przy okazji te poniszczone peszle będę musiał powymieniać. O, już mam jedną wymienioną na świeżą, także będzie spoko. Peszlowanko. No i teraz, jak już jest ładnie tutaj w miarę przyzwoicie wyglądająca wiązka, to idziemy dalej do wiązki od cewek, która jest tam i w której peszle praktycznie nie istnieją. Tu jest główna wiązka ze skrzynki bezpieczników. Tu jest wiązka od wtryskiwaczy. A tu jest powód, dlaczego trzeba uważać na gazownika, którego się wybiera. Ja nie wybierałem gazownika w tym samochodzie. Zostałem skazany na to, co tu było, ale wygląda to źle. Tu jest jakiś w ogóle przetarty kabel. To zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądało w środku. Ale podejrzewam, że będzie poskręcane, jak większość elementów w tej wiązce. Natomiast jest jeszcze taka ciekawostka, bo jak sobie tak zacząłem przeglądać wiązkę od wtryskiwaczy, to znalazłem to. No, złap ostrość. No, czemu nie chcę złapać ostrości? O, pięknie. Chyba jest. Otóż jeden z wtryskiwaczy ma przetarty kabel. I to też będę musiał zaizolować. Także zabawy jest dużo. Nie wiem, kiedy dojdę do punktu, kiedy będę mógł robić tą głowicę. Na razie robię porządki.
No i tak. To wygląda, jakby ktoś to przez przypadek przeciął i oczywiście nie zaizolował. Tu to jest w ogóle sukces, bo to jest polutowane, a przynajmniej tak wygląda, jakby ktoś chciał to lutować. Bo jak tylko odkręcam następny, to się okazuje, że ktoś lutować nie umie. Ktoś umie doskonale za to ściąg- rozciągać cynę po drucie, a nie lutować, bo to nie jest polutowane. To są zimne luty. Zobaczmy następny. Zobaczmy sobie następny. O, też piękne. Poskręcane, uwalone cyną i ktoś stwierdził, że polutował. No dobrze, no na razie działało. Zobaczymy, jak długo. Nic, będę musiał to wszystko poprawiać. Gdzie tu jest koniec? Chodź tu. Znajdź się końcu. Końcu. Gdzie jest koniec tego? Nie wiem. Ewidentnie nie chce się odkryć. Czyli coś ukrywa. <laughs> O co ci chodzi? Wiesz, która jest godzina? Jeżeli jest dwudziesta trzecia, a ja tu siedzę i próbuję odkryć tajemnicę. <laughs> O!
Sagali chyba.
<laughs> Tajemni... Tajemnica wiązki. O, pa! Pa, tutaj, tu na bogato cyny dali. No, tu, tu dali na bogato cyny.
Klikłem.
Coś klikłeś, no nie coś klikłeś, nie mogę.
Nie. Dobra, trzy dwieście jakieś.
No to I S O dałeś duże. Chyba. Dobra, nieważne.
Piękne.
Nie no, nie no, ale słuchaj, tu na bogato cyny dali. No nic, będę teraz po kolei wszystkie tutaj te luty musiał popoprawiać.
Co jest za wiązka w ogóle?
Wiesz co, tutaj e, jakże wspaniały gazownik, którego żałuję, że nie wiem, kto to był. Wolę chyba nie wiedzieć, bo jeszcze bym się zdenerwował i powiedział mu parę słów, co myślę na temat takiego kładzenia instalacji. Szczególnie elektrycznej. Już o całej gazowej nie, nie wspomnę. W sumie to i tak z jego instalacji gazowej to zostało tylko zbiornik. <laughs> Resztę już wymieniłem. No, dobra. To jedziemy z peszlowaniem, lutowaniem. I mam nadzieję, że coś sensownego z tego wyjdzie. Się bierze taką instalację tego pana wspaniałego gazownika. Się patrzy i tutaj jakieś kabelki wystają niepoizolowane, nie wiadomo od czego są. Po prostu szkoda gadać. Gdzieś tutaj też widziałem. A tutaj jest jakiś kabelek kolejny, co wystaje i nie wiadomo od czego jest. No także no. Ale trzeba przyznać, taśmy izolacyjnej nie żałował. Myślę, że to jest główna cena tej instalacji, jak to montował. To jest taśma izolacyjna. Zdecydowanie. Tego nie żałował.
No nic, bawimy się w kabelkologię.
O, i to jest, proszę Państwa, fachowa robota. Według niektórych gazowników. Jakieś kawałki izolacji tak przylutowane, że zaraz może pęknąć. Przylutowane. No, duże słowo przylutowane jest, no polane trochę tą cyną po tym czerwonym kablu. Nawet może do tego zielonego coś się dotopiło, ale bardziej się wtopiło w izolację tą zieloną, która o tutaj jest jeszcze w środku w ogóle całego tego połączenia jest rozpuszczona izolacja. A jestem pełen podziwu, że to w ogóle działało. Nie wiem, jak to mam nazwać. Trzeba się tego pozbyć po prostu. Dobra. Mm, masakra. Dobra, zrobimy to na nowo, porządnie.
Ale wiązkę zrobił. Ale wiązkę zrobił.
Dobra. Dobra. No, jakoś tak będzie. O, będziemy wymieniać. We wtryskiwaczach o-ringi. Oba. Bo o ile ten u góry... O, oczywiście, że nie będę miał. Ten u góry jest ładny, o tyle ten od strony kolektora jest cały zniszczony. A one są tylko powciskane w listwę. Trzeba je po prostu wyciągnąć. Taka piękna listwa jest. I tyle.
Dobra, szykujemy głowicę do oddania jej do obróbki. I musimy powyjmować szklanki. Ale rzecz istotna, te szklanki muszą wrócić dokładnie na to samo miejsce, na którym były. Dlatego je czyścimy, odtłuszczamy i podpisujemy. Pisze to coś? Bo ja nie widzę.
Piszę.
Dobrze. I dwa. I do pudełeczka. I sobie tak będą. Jeden i dwa. Jeszcze osiem dolotowych. Dziesięć wydechowych. O, odtłuszczamy, żeby się marker nie zmył.
Myju, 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 pucu, pucu, pucu. I zaraz będziemy opisywać. I tak oto zaraz będziemy mieli tu wszystkie dziesięć. Tego i dwa to ja nie widzę. A nie, dobra, coś tam jest. Wszystkie już dolotowe wyciągnięte. Podpisane. Spakowane. A jak głowica wróci z obróbki, to będzie montowanie. O, tu jakiś nagar jest. Ty, możliwe, że jest żer na szklance? I mamy wyjęte szklanki. Jeszcze tylko zdejmę ten termostat z obudową. Wszystko trochę umyję, wyczyszczę i jedzie do zakładu na planowanie i wymianę uszczelniaczy. Skoro już są na wierzchu, to czemu tego nie zrobić? Au. Nie, jeszcze, jeszcze stoi. No, prędzej czy później wyjdzie. Myślisz, że go za mocno przykręciliśmy ostatnio?
No guma się zgniotła.
No w sumie. O! I wyszedł. O! A tak wygląda czyszczonko tłoka. A czyszczonko tłoka się robi w górnym martwym punkcie, co by tulei nie porysować. Więc automatycznie wyczyści nam się krawędź tulei. To o, takie tutaj to jest to. I tam jest nafta. I jest niebieska szczota, taka, taka w miarę miękka. I jest czyszczonko. I jakie będzie czyszczonko, co by z takich tłoków zrobiły się takie tłoki. Będzie... O, jakie czyszczonko tu odchodzi. Eleganckie czyszczonko. Tak czysta, że aż miło. <laughs> Dobra. Wlaliśmy trochę oleju do wszystkich e, tulei, je ładnie wysmarowaliśmy, żeby nam się tu nic nie pozacierało. I kręcimy. Kręcimy, żeby czyścić następne tłoki. O, jedynka poszła jeszcze wyżej do góry. Ona idzie do, praktycznie na sto procent do góry. O, teraz piątka idzie do góry. O, jeszcze kawałeczek. Albo już. To akurat ten rancik się też wyczyści. Piątka jest w górze teraz. Będziemy mogli czyścić piątkę. Ale ja bym chyba tamte pozostałe teraz przykrył, żeby tam jakiś syf nie wpadł do tych pozostałych.
Mhm.
No. Będziemy czyścić piątkę. Chociaż w piątce to prawie nie ma co czyścić. Piątka to by mogła zostać taka jak jest. Się wyczyściła wodą.
W czasie tej. W czasie pracy z pękniętą uszczelką. O, jedzie piąteczka, jest czyszczona piąteczka. Czyszczonko wchodzi aż złoto. Wiesz, że one tak wychodzą dokładnie na równo. Ja ci kazałem tak zostawić, bo teraz ten rancik, który tam z nagaru między pierwszym pierścieniem a krawędzią tulei się dzięki temu wyczyści.
Mhm.
I tak będę robił na wszystkich. Ty, ale ten kolor jest ładniejszy, może tak zostawimy. Troszkę oleju, żeby wpłynął tam i przesmarował, jak tu będzie szedł w dół. I będzie git. Niech się tuleja nasmaruje. I kręcimy dalej. Zobaczymy, który następny. Czy mam tak, jeden, pięć. Nie pamiętam, jaki tu jest cykl. Też nie wiesz, też nie pamiętasz. Dobrze. Kręcimy dalej. A, dobra, dwójka wychodzi jako następny. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, chyba możesz tak zostawić. Nie, może jeszcze ciutka, ale tak jak naprawdę mi mikro. Dobra, zostaw tak. Nie wiem, czy coś się ruszyło. Czy mi się tylko wydawało, że się ruszyło. Dobra, dobra. O, już krawędzi nie wyczyścisz. O, już, już, już jest idealnie. Jest idealnie. Dobra, zasłaniamy następne, czyścimy następne. Wyczyścimy wszystkie. Głowice spakujemy. I chwila przerwy, bo już każdy ma dość tego silnika.
Blok przetarliśmy papierkiem tysiąc pięćset na mokro, żeby pozbyć się resztek starej uszczelki. Wyczyściliśmy cylindry, jak widzicie. Eee, co tu jeszcze? Ja teraz starą śrubą, którą wcześniej dobrze wyczyściłem, sprawdzam, czy nie ma jakiegoś syfu na gwintach. Wcześniej to wszystko wydmuchane zostało sprężonym powietrzem, żeby tam nic nie zostało. No i co? No i zaraz będziemy mogli kłaść tą głowicę.